Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć. Cześć, witam wszystkich. MrNineCATS z tej strony i to jest moja postać. Aktualnie tak wygląda w Torchlightie 2 zakuty łeb. Okej, jesteśmy w trzecim akcie. Kawałeczek przed zadaniem, do którego zmierzam. A pokazuję wam dlatego tutaj to jeszcze przed tą misją, gdyż ten trzeci akt jest chyba najlepszy, najbardziej klimatyczny w tej grze. Jest najbardziej mroczny, najładniejsze tereny tutaj są. Ta grafika tutaj jest naprawdę wreszcie na super poziomie. Wszystko jest mroczne, mgliste, ciemne, ale jest tutaj taka ciekawostka, że teraz wam już tego pewnie nie pokażę, bo wchodzę do tego zadania. O kurde, na 38 level, ja mam 35, będzie super, będzie ostro. No ale kij, wchodzimy. Tak, ten akt trzeci jest bardzo mroczny, aczkolwiek tutaj autorzy zrobili coś takiego, że scenografia jest mroczna, a przeciwnicy są, no tak mówiąc wprost, radośni, to znaczy walczymy z jakimiś drzewami, z borowikami, z grzybkami, z przeróżnymi śmiesznymi stworkami, które tak kontrastują z całym tym otoczeniem, które jest rewelacyjnie tutaj mrocznie odzwierciedlone. I muszę powiedzieć, że fajnie to wygląda. Co to jest? Last Notes. Okej, nieważne. No bierz tą książkę. A nie chcesz brać, to się jebaj. Idziemy. Day one, okej. Czekajcie, muszę chyba spojrzeć na mapę, czy to jest już zadanie. O kurde. No tak, będzie ciężko, bo przeciwnicy są sporo mocniejsi ode mnie, także może być problem. 3 levele więcej to trochę jest. A ja się trochę wypstrykałem z kasy. Mówiłem, że tutaj się nie można wypstrykać i pozbyć pieniędzy, ale można, słuchajcie, jest się w stanie to zrobić, jak się bardzo postara. Popatrzmy, gdzie ja mam iść. Gdzie to jest ta pieprzona mapka? Tutaj. No nie wiem, nie jest pokazane, gdzie to idziemy do przodu. Jeszcze się wrócę tutaj zobaczyć, co z tą książką, ale chyba nic, słuchajcie. Dobra, idziemy dalej. Przemy do przodu. Teraz w ogóle nie mam mapki, to jest pewien problem, okej. Chcę mapkę. I tuczemy. Oby mi tutaj tylko nie zabrakło tych fiolek z energią, bo może być niewesoło. No właśnie. Mogą mi szybko schodzić. A może znajdziemy jakieś interesujące mnie rzeczy. Spodziewałem się tutaj jakiś, no, in cave, to nazwa w sumie wskazuje, że miało się to dziać w jakiejś jaskini. Co by nie mówić, na razie nie wygląda to na jaskini, ale znaleźliśmy day 2. Jakieś notatki znajdujemy. Ja nie wiem, może tak ma być, okej, w porządku. Mówię, nie wiem z tego względu, że oczywiście nie czytam już nic o tej fabule tutaj od dłuższego czasu, ale no bo to nie o to chodzi w tego typu grach, żeby się zapoznawać z fabułą.
No ale kocie, zjeżdżaj mi z kolan, jak nagrywam. Zima przyszła do naszego pięknego kraju i kurcze koty... I koty zaczęły rezydować po prostu u mnie. Wiecie co, to wygląda na jakiś po prostu otwarty teren, a nie żadne zadanie, które ja wykonuję. Trochę mnie to tutaj dziwi. Strasznie długo już zmierzam do rozliczne tereny przebrnąłem, żeby wykonać to zadanie Cave In. I nie mogę do niego dotrzeć. I teraz już byłem pewny, że trafiam w to miejsce, ale to nic, no skoro to dla was nagrywam, to zobaczycie przynajmniej, jak wygląda trzeci akt. Co to jest za koleś? Czekajcie, kto to jest? To jest... O, ciekawe. On zrobi coś z moimi tutaj rzeczami. Zobaczymy, co damy mu coś, prawda? Na przykład dam mu hełm, który dopiero co znalazłem. Zobaczymy, chłopie, co zrobisz. Aha, i co mój hełm zyskał? No, zyskał minus 4 od obrażeń od jakichś tam zatrutych rzeczy. No spoko, no to damy sobie coś jeszcze. A ile to kosztowało? Bo tak, żebym nie zjechał z kasą zupełnie przed... Tu będzie pewnie drogo kosztowało, prawda? 6000 to no nie teraz. Tu mam całkiem niezłe buciki, to im coś może wrzucę. Na buty 1200, ok, zobaczymy. Z dwie rzeczy sobie wzmocnimy. Ale tutaj znowu plus 5 od obrażeń od trucizn. No to dobra, mamy. Jesteśmy troszkę uzbrojeni. Gdzieś na mapie się już nie pojawił cel, jaki mam iść, odkrywać? Nie. Dobra, to szukamy dalej. Okej. W każdym razie podziwiamy, jak wygląda akt trzeci. Co mnie zadziwia, to to, że nie ma tutaj nigdzie pokazane, gdzie w jakim kierunku zmierzać, aby to zadanie the cave in wykonać. Tu znowu day 5. Ciekawe. Ciekawe. Day 5, czyli paru dni jeszcze nie mam. Skrzyneczka. O kurde, to jest ta skrzyneczka, która atakuje tutaj. Dobra, coś znaleźliśmy. Przez to, że jest tak mroczno, to trochę tutaj do słońca niewiele widzę na tym ekranie.
Mam jakąś świątynię, która da nam tutaj trochę... Nie przyuważyłem czego, także... Ale coś nam dała na pewno na plus, one nie dają na minus. Ale Kicia, słuchaj, no normalnie zaraz będziesz brała udział w nagraniu, jak tak dalej pójdzie. Co to jest? O, to był jakiś teleport, który gdzieś mnie przerzucił. O kurczę, grizzly. Aha. O kurde, jaki grizzly. To jest, nie wiem, wilkołak, niedźwiedź. O kurczę, zapatrzyłem się i zaraz zginę pewnie. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Knockback. Dobra, wezwijmy jakieś posiłki, bo będzie ciężko. O, fuck. Mogłem trochę, że tak powiem, 1544, tak? Okej, no to odwróćmy się w tej okazji. Mogłem troszeczkę, słuchajcie, przekozaczyć z atakowaniem tej misji, będąc tak słabym jeszcze na nią. Zobaczymy. Myślę, że tutaj problemem dla mnie może być to, że mi się może na przykład kasa skończyć na reanimację, jak zacznie na przykład nagle drożeć. Ale może nie, zobaczymy. Pójdę troszeczkę inną trasą. No zobaczymy, co będzie. Może pozbędę się reszty przeciwników. Cholera, ale mi szybko schodzi energia masakrycznie. O i mamy tutaj dosyć groźnego przeciwnika. Axel Hammer się nazywa. Chyba rzuca jakimś młotem. Axe, czyli siekierą. O, many też za bardzo nie błyszcze ilością. A tylko się druku, gdzie latasz? Idziesz, zabijaj tutaj. O, jest, dobra, okej. Ale to nie jest ten, z którym przedtem walczyłem, bo tamten był skurwiel 3 razy większy. No i powiem wam, że... Fuck! Jestem dead dosłownie po jednym ciosie. No dobra, to, że przekozaczyłem myśląc, że to zrobię, to chyba mało powiedziane. No tak to jest właśnie. No, sami widzicie, tu jest z prawej strony, jaką mam listę zadań pobocznych, tych zielonych do wykonania. Wisi ich tutaj 4, a nie wszystkie brałem. A każdy z nich pozwala mi oczywiście tutaj zdobyć doświadczenie, awansować na wyższy poziom, zdobyć lepsze uzbrojenie. I zasada tutaj taka jest w tej grze, że jeżeli na przykład podchodziłem do jakichś zadań, powiedzmy na przykład na ten 35 level, a miałbym 35 level, no to były one banalnie raczej łatwe dla mnie. Także to nie był wtedy problem, ale ciut to może inaczej wyglądać i ciut to inaczej wygląda w takiej sytuacji, jak brakuje mi przynajmniej 3 levele tutaj do każdego.
Ostrożność jest wskazana. No ale tak jak już mówiłem, trzeci akt tak na razie podoba mi się zdecydowanie najbardziej. Przez klimat. I nie przeszkadza mi nawet to, że tutaj jakby te takie humorystyczne elementy, teraz ich nie widzicie, bo tutaj jesteśmy w jakiejś krainie, że raczej takie bardziej wilkołaki, bardziej groźne rzeczy tutaj się pojawiają. Ale wcześniej był taki klimat też troszkę pomieszany, śmieszny z poważnym. Ale ogólnie i tak... Oj kurde, ale jestem tutaj... Śmierć. Super, fajnie mi się ginie. Dobrze, że ten teren jest mało, w miarę bliski, mało rozległy, bo nie mam daleko iść. A słuchajcie, a tak z ciekawości, czy mi tutaj... Nie wiem, czy mi się te rzeczy tutaj chyba nie psują, prawda? Jeżeli ja ginę. No bo tak to w Diablo jest, że jeżeli się ginie, to te przedmioty szlak trafia. Tutaj chyba tak nie jest. Nie przyuważyłem tego przynajmniej. Wszystko mam na sobie założone, bo kurde, sakramencko słabiutki coś jestem. Mam. Zdarzyło mi się już tutaj chodzić, słuchajcie, nawet nie wiem, bez połowy uzbrojenia niechcący i później to zauważałem. Nie w tą stronę się skacze. Tutaj mam czwóreczką, mam taką funkcjonalność, że wycofuję się zadając obrażenia, a jak widzicie, czasem ciężko wyczuć, w którą stronę się wycofamy, bo też nieraz nie widać nawet naszej postaci. I powinno się wycofywać tam, gdzie wskazuje myszką, to by było zdecydowanie przyjemniejsze. Ale tak nie jest, niestety. Tutaj troszkę rzeczy znalazłem, dobra. Okej, znalazłem jakiś day, last note, to był jakiś day konkretny, day 3. Ale to mnie to troszkę martwi, że to znajduję, ale nie biorę tego, więc nie wiem. Może tak ma być, okej. Okej, wracamy. Chyba mi czwartego dnia, prawda, brakuje na razie. Mam 1, 2, 3, 5. Wydaje mi się, że nie mam czwórki. Zidentyfikujmy sobie, co tutaj za przedmioty zdobyłem. Naramiennik. Tych naramienników to chyba najwięcej tutaj rozdają w tej grze. Nie jest zły ten naramiennik, tylko że mój jest już rozbudowany o przeróżne ciekawe rzeczy. To jest jakaś hełm też taki, ale nie dla mnie na razie. I tu mam coś niezidentyfikowane. Także hełm, ale także go nie mogę używać. Przyjrzę się im później, bo ładnie wyglądają. Idziemy się. Zachowuję już tych przedmiotów tonę tutaj na później. O kurde, przeciwnicy, nie zauważyłem. Tu jest ten wielkolud. Ten wilkołak.
Wyłazi mój kościotrupek, wyłazi, dobra. Ci nie są groźni na szczęście. A jest jakaś skrzyneczka. To zobaczmy. Kupa kasiory, dobra, teraz kasiora się przyda akurat. Dobra, powiem na co wydałem tą kasę, bo tą kasę wydałem tak daremnie w dużym stopniu tam na parę śmierci wcześniej to raz, ale też po prostu kupowałem sobie te przedmioty, które są tak losowo kupowane i nie wiadomo czym są. No tam wtopiłem raczej, bo nie okazały się być niczym ciekawym. No ale wtopiłem dużo kasiory, wierząc, że kupię coś fajnego. Dobra, mamy pewnie tak, day 4, okej. Nie wiem, co by się stało, jakbym tego nie odnalazł, ale tu jest jakieś wejście na wygląda jak na cmentarz. Skrzyneczko, dobra. O, się. Robotic Body. Quest accept. No ale ja nie chcę questów akceptować, ja chcę, kurde, wykonać zadanie, którego ani widu, ani słychu, jak na razie resume. Nic, idziemy dalej, idziemy dalej. A dupa tam idziemy, jest tu jakaś mapa? No słuchajcie, co jest? Utknąłem na jakimś takim durnym tym. Gdzie ja jestem na mapie? W wielkiej dupie. Patrzcie, jestem na mapie, jestem poza mapą. Co to jest? No nic, to zmierzamy tam, gdzie był ten wilkołak, bo chyba tam jeszcze nie wróciłem. Tak, tędy. Coś tu się gdzieś musi wydarzyć do cholery. Żebym czegoś nie spierdolił nieopatrznie. Daremne obrażenia zadaje to odskoczenie w tył. Ale cóż, bywa. Powiem wam, że tutaj byłem już. Aha, dobra, tak, okej. Jesteśmy w miejscu, gdzie ten wilkołak coś tam, nie pamiętam jego nazwy, ale fuck, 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 fuck. Nie nadąża mi przybywać energia tak szybko, jak mi ubywa. To jest bardzo bolesne. Bronze plate, to nie. Dobra, poruszajmy się w miarę powoli, ale idzie. Na nic się zdało. Grizzled Alpha to jest chyba to jakiś przeciwnik wszystkich, boss wszystkich bossów, że tak powiem, bo jest ewidentnie najmocniejszy i jest pomarańczowego koloru. Dobra, ale nie zwołujcie mi tu wszystkich moich... Oj, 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 on jak jebnie, to nie jest wesoło, słuchajcie. Po prostu trzeba spierdykiwać.
Dobra, jak się trzymam na dystans, to jest źle, ale w ogóle go nie odrzuca mój shotgun. Zaraz będę miał mały problem z tymi fiolkami. Mam inne jeszcze, ale będę musiał sobie je w menu podmienić. Dajcie many. No trochę energii już stracił. Może damy radę. Czym by mu tu przyjebać? Zerem. Nie wygląda na takiego potężnego skurkowańca, jakim jest naprawdę. Z którego on jest levelu? Z 38, no to dobra, okej. Mana. I jebniemy mu tymi sztyletami, bo je mam w miarę rozbudowane. No, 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 teraz to mi załaduje, to umrę. Dobra, spierdykać. Spierdykiwamy. Jak tam on z energią stoi? Nie rewelacyjnie. Ale tak mi się wydaje, że to może nie być ten główny zawodnik tutaj, który... Oj, znowu nie zauważyłem sprawy z energią. Ktoś mi tu jeszcze do tego pisze na gadu gadu. Uciekać, uciekać, bracia. Kościotrupki. To niewiele mu zrobi. No teraz może być ciężko, jak mnie tutaj zapędzili kozi róg. Ale dobra, umknąłem jakoś im. Dawaj manę. Jep, ja mam, słuchajcie, teraz 0 tych eliksirów szczęścia. To jestem w wielkiej dupie, jak zaraz nie padnie. Kurwa, gdzie one są do chuja tutaj? Sorry, że tak się wyraziłem, ale padł. Akurat padł, jak byłem bez eliksirów. Je, patrz, ile z niego wyskoczyło, to musiał być naprawdę ważny zawodnik. Kasiory to kurde niezliczona liczba. Powinno podać, jaką liczbę wziąłem. Jeszcze nie wszystko pozbierałem, jeszcze. A co, nic, jakieś ciekawsze prezenty? Coś tu leży na dole. Zobaczmy. No nic ciekawego z niego nie wypadło, jakiegoś takiego, żeby się podniecać. Trudno. Trudno, nie trudno, ale tu to jeszcze nie było... To jeszcze nie było to, czego szukamy, słuchajcie. Tędy się da iść? O, jakaś ścieżka. Ciekawe to wymyślili. O, jaka dupna sprawa. Tu coś znajdę. Co my tu mamy? To jest coś ciekawego, to jest coś ciekawego i to jest coś ciekawego. To weźmiemy. Jeszcze jedną skrzynię mamy.
Dynamite, może tego szukamy. Tak, find the dynamite. Słuchajcie, najlepsza sprawa to jest właśnie przeczytać sobie cel zadania po wykonaniu zadania. Można mieć przyjemną niespodziankę. Czyli tak, zbieramy kasiorę, bierzemy te ringi, bierzemy w zasadzie wszystko, bierzemy ten dynamit i quest complete, czyli tak, ten wilkołaczek był właśnie głównym przeciwnikiem tutaj. Efektownie był zrobiony, mimo że nie był jakichś ogromnych rozmiarów, ani nie był jakiś taki strasznie ciekawych mocy nie używał, ale ogólnie spoko. I zarazem mogliście zobaczyć, jak mniej więcej wygląda cały ten trzeci akt jak na razie. Właśnie taki jest ciemny, mroczny, pada deszcz, zamglony. Kawałek tutaj jeszcze przejdę. Może, o właśnie, trafiliśmy na jakieś kościotrupki, zombiaki. Chciałbym wam pokazać jeszcze te walczące borowiki, o ile się trafiam. To chyba nie jest. To jest przeciwnik, który się nazywa fetysz. Nie wiem, jaki jest ich fetysz, ale pewnie jakieś zboczenie doskonałe. Tak to właśnie tutaj wygląda. Możecie sobie podziwiać. Światło pada. To no, takie mało ruszające się to światło, ale jest. Okej, tak z tego, co sobie jeszcze zaplanowałem, od razu informacyjnie może podam. Myślę, że jeszcze poza tym odcinkiem będą dwa odcinki z Torchlighta, bo z tego, co widziałem, jeszcze dwóch takich w miarę konkretniejszych bossów nas tutaj czeka jeden i znaczy jeden jakiś, jedna większa walka, a potem już po prostu jakaś pewnie walka finalna z największym złem tego tutaj świata. Także dwa odcinki na pewno będą jeszcze z Torchlighta i mam nadzieję, że poznamy tutaj zakończenie szczęśliwe czy nieszczęśliwe, jakiekolwiek ono by było. Dobro czy zło musi zwyciężyć w każdym razie. No dobra, okej, słuchajcie, ja tutaj będę w takim razie tłukł jeszcze dalej wszystko, co popadnie. Zdobywał kolejne levele. No i do następnego razu z Torchlightem. Mam nadzieję, że wam się podoba taka formuła nagrywania tej gry w takiej formie, że widzicie tylko istotne rzeczy, głównie istotne rzeczy, bo taką metodę mam zamiar przyjąć na wiele innych, szczególnie długich gier i tak w przyszłości je właśnie nagrywać, abyście po prostu widzieli to, co istotne, a nie jakieś tam nużące pierdoły. O kurde, patrzcie jeszcze, jaki tu jest troll. Czekajcie, załatwimy go jeszcze. Albo on nas załatwi. Możliwe, że on, po jak mi jebnął, to połowa energii szlag trafił. To jaki on to jest? No nie, to jest niby zwykły przeciwnik, po prostu wygląda... To jest jakiś troll bagienny, coś w tym stylu. Nie powinien być bardzo potężny, ale wyglądał bardziej potężny niż ten boss z tamtego questu. Okej, trochę pozbieramy rzeczy. Coś tu jest, jeszcze jakaś skrzynkę, bo zostawił po sobie z kasiorą. Kupa sprzętu wypadła z niego. Warto było powalczyć. I my inventory jest full i tym właśnie optymistycznym akcentem zakończymy, myślę, ten odcinek. Bo był w miarę krótki i treściwy. Wszystko, co miałem zrobić, to zrobiłem. Co miałem wam pokazać, to wam pokazałem. Więc cześć, trzymajcie się. Na razie.